Systemu damage'a nie da się oszukać. Ja ci to wytłumaczę na maczugach. Patrz, Piotruś, jesteś? To patrz. Będę ci teraz tłumaczył. Patrz, Piotrusiu. Piotrusiu, słuchaj. System World of Tanks jest bardzo prosty. System World of Tanks jest banalny. Masz prostą matematykę. Tam nie ma, kurde, kosmitów, którzy przyjeżdżają i nagle z twojego E pięćdziesiąt M pierdzielają ci tysiąc H P i, odl- i odlatują. Nie. Tam jest system maczug. Widzisz trzy maczugi. Nie? Widzisz trzy maczugi.
No dzień dobry.
Jak działa system damage'a matematycznie w World of Tanks?
No, no witam.
Siemano Catian Party.
Dostajesz pestkę, jedna maczuga znika. Dostajesz drugą pestkę, druga maczuga znika. Dostajesz trzecią pestkę, trzecia maczuga znika i nie masz czołgu. Nie ma nic pomiędzy. Wiesz, o co chodzi? Nie jest tak, że jakiś, nie wiem, strumień światła z kosmosu nagle uderza w twój komputer i zabiera ci H P. No nie. Możesz bombę i tyle. No nie masz czołgu. Garaż i go next.